Spacer w powietrzu.
McDaniels, no. Oh, goodness!
Gibkość i spryt.
Look at the moves by Edwards. Swashbuckling and slamming!
Ambicja i charakter.
Ahead, Nesmith, blocked! Edwards getting up, and good night!
Oto gracz, który swymi ruchami, wyskokiem i możliwościami przypomina, aż nie wierzę w to, co mówię, przypomina Michaela Jordana. I to nie jest tylko moje zdanie, to opinia setek dziennikarzy, najpopularniejszych specjalistów oraz tysięcy fanów koszykówki, nie tylko tej z Minnesoty. Gdy widzimy kolejne chore akcje, jak ten blok z końcówki meczu z Pacers, próby zniszczenia kariery Anthony'ego Davisa, mityczny hang time przy rzucie z wyskoku, czy zagrania w stylu zrobię to, kto mi zabroni, to można ujrzeć w Edwardsie podobieństwa do legendy chicagowskich byków. Może jeszcze nie talentem, na pewno jeszcze nie osiągnięciami, ale ambicja, zadziorność i atletyzm już tutaj są. Cześć, z tej strony keepthebeat, to jest kanał o koszykówce i dziś wybaczcie, ja wiem, że jest poniedziałek, ale nie będzie profesjonalnego studia NBA, ponieważ Bartka, no, nie ma. I tak przez chwilę myślałem, żeby nie przygotować dla was jakiś solo podcast o tym, co się działo aktualnie w lidze NBA, ale stwierdziłem, że nie, że to jednak nie będzie to samo, więc postanowiłem przygotować materiał o bardzo wyjątkowym zawodniku, który gra w drużynie, która zalicza bardzo niespodziewany sezon. Minnesota Timberwolves to jedna z najfajniejszych historii tego sezonu. W końcu rok temu o podobnej porze myśleliśmy o tym w ten sposób, że wymiana po Rudy'ego Goberta była jedną z najgorszych wymian w całej historii zawodowego sportu. A tymczasem wystarczyło jeden rok poczekać, ustalić nowy plan gry w Minnesocie i nagle okazało się, że mamy do czynienia z drużyną, która zajmowała wiele miesięcy tego sezonu na samym szczycie konferencji zachodniej. Zresztą wciąż o to miejsce się bije. No, ale dzisiaj przede wszystkim skupimy się na Anthonym Edwardsie, o porównaniach tej postaci do słynnego Michaela Jordana oraz o tym, że Michael Jordan żałuje draftu 2020 roku. Przypominam może nie o obowiązku, ale o miłym geście z waszej strony. Pamiętajcie, że każdy kciuk w górę pod filmami, że każda subskrypcja, dzwoneczek, komentarz, to jest statystyka i ona bardzo pomaga mi, żeby tutaj coś osiągnąć na tym YouTubie, a z faktu, że działamy w tej naszej małej koszykarskiej niszy, NBA-owej niszy, to każda taka statystyka z waszej strony bardzo mi pomaga w rozwoju tego kanału. Także jakby co, z góry bardzo dziękuję. Na wstępie jednak z przyjemnością informuję, że partnerem dzisiejszego odcinka jest DRAFT CAMP. Jedyny taki obóz koszykarski w Polsce, w którym to sama gra w koszykówkę, nauka podejmowania decyzji oraz sprawdzanie się w ogniu gry jest priorytetowe. DRAFT CAMP to obóz, który symuluje drogę NBA. Przez pierwsze dni jesteś testowany jak na Draft Combine, następnie wybierają cię w ceremonii draftu. Rozgrywasz sezon w swej nowej drużynie, następnie playoffy i być może grasz o mistrzostwo. Drużyny są podzielone na dywizje, pierwszą oraz rookie i w zależności od poziomu, który prezentujesz, możesz znaleźć się w jednej z nich. Także jest to obóz zarówno dla trenujących w klubach, jak i dla amatorów. Zresztą sam Jeremy Sochan brał kilka lat temu w Draft Campie udział. Zobacz, jak mu poszło.
Jeśli jesteś zainteresowany przyjazdem na obóz, to informuję, że zapisy się bardzo szybko kończą, już większość turnusów jest wyprzedana, ale coś tam jeszcze na pewno zostało. Wszystkie informacje znajdziesz na stronie draftcamp.pl, dostępnym w linku pod tym filmem. To jest już czwarty sezon Anthony'ego Edwardsa. Zalicza w tym sezonie ponad 26 punktów, 5 zbiórek oraz 5 asyst na mecz. Podniósł swoje średnie względem poprzedniego sezonu, co jest oczywiście najbardziej istotne. Jeśli chodzi o jego poziom skuteczności, no to są one na dość zbliżonym poziomie względem tego, co prezentował rok temu, czyli skuteczność z gry na poziomie 46%, skuteczność za 3 punkty nieco powyżej 37%. Ja wiem, że gdy patrzymy na Anthony'ego Edwardsa, to głównie widzimy te jego niesamowite posterdunki, skakanie po głowach, niesamowite czapy, czy rzuty z półobrotu grając na postapie 1 na 1. Ale to, co warto tutaj zwrócić uwagę, to to, że Anthony Edwards dodał w tym roku do swojego arsenału zupełnie nowe zagranie, które wydawać by się mogło jest niesamowicie nudne. Mowa o starym, dobrym rzucie od deski, o tak zwanym bank shocie. Jest to rzut, który jakoś nigdy specjalnie nie był uwielbiany przez graczy, wręcz przeciwnie, był on traktowany jako taka technika rzutu z takim dość przymrużeniem oka. Zwracam się teraz do ciebie, drogi widzu, ile razy podczas gierki z kumplami trafiłeś rzut od deski, a z ust obrońcy usłyszałeś ale fart. No właśnie, no bo dopracowana technika rzutu często jest wychwalana ponad niebiosa, a ten mityczny dźwięk samej siatki bez dotykania obręczy to jest coś najbardziej niesamowitego, co może zaoferować ci pure shooter. Ale wyczucie tablicy jest często uznawane jako takie pójście na łatwiznę. No ale hej, no kogo obchodzi czyjaś opinia, czy coś jest ładne, czy coś nie jest ładne. To jest koszykówka i to ma być skuteczne. Skuteczne, efektywne, ma to wpadać na wysokim procencie. I Anthony Edwards to zrozumiał. O magii bankshotu wiedział Larry Bird w latach 80. Słynął z tego Tim Duncan, aktualnie świetny jest z tym choćby Luka Doncic. Bywało, że najwięksi tego sportu robili z bankshotów swą najgroźniejszą broń. I całkiem możliwe, że Anthony Edwards chce podnieść te pochodnie i biec z nią dalej. Tylko właśnie, te rzuty o deskę często kojarzą się z czymś nudnym, ale Anthony Edwards uczynił z nich coś w stylu spektaklu. Jego gra 1 na 1 na wysokim postapie kojarzy się z najlepszymi wersjami MJ'a czy Kobiego, a wyszukiwanie mikrobłędów obrońcy, obrót w przeciwną stronę i rzut z odchylenia wręcz te skojarzenia potwierdza, tylko że w przeciwieństwie do MJ'a czy Kobiego, te rzuty w wykonaniu Anthony'ego Edwardsa bardzo często są oddawane nie na obręcz, tylko na tablicę. Jest to efektowne i nieefektowne zarazem. Jest to jedyne w swoim rodzaju. I to wygląda naprawdę przepięknie. Jest w tym coś takiego ujmującego, kiedy widzisz ten taniec z obrońcą, te wszystkie piruety, pump fake'i, udawanie, że idziesz w jedną bądź drugą stronę, a później, no, rzucasz sobie o tablo. No ale skoro to działa, Anthony Edwards uczynił z tego broń, Perfekcyjnie. Tylko czasami ten rzut faktycznie wydaje się być taki przedziwny, bo o ile bankshoty z post-upu na dalekiej dwójce to jest jakby technika, o tyle gdy Anthony Edwards próbuje trafić rzut za 3 punkty od tablicy, no to wtedy wszyscy się już zastanawiają, o co mu w zasadzie chodzi. No ale on zawsze uważa, że on jeśli już celuje od tablicy, no to celuje od tablicy. No inna sprawa, że Anthony musi teraz pod koniec sezonu ponownie odnaleźć swój rzut trzypunktowy, bo po dobrym grudniu i fenomenalnym styczniu, gdzie trafiał niemalże 42% wszystkich prób za 3 punkty, no to po weekendzie gwiazda skuteczność woła o pomstę do nieba, bo jest to 28,5%. Jeśli chodzi o najlepsze występy tego sezonu, to Edwards trzykrotnie w tym sezonie przekraczał barierę 40 punktów. Wszystkie te mecze Minnesota wygrała. Najświeższym wspomnieniem jest oczywiście pojedynek z Indianą Pacers. Pojedynek zakończony w iście dramatyczny sposób, bo początek meczu zapowiadał prawdziwą tragedię. Anthony Edwards podkręcił kostkę w pierwszej akcji, ledwie w pierwszej akcji meczu. Wyglądało to średnio fajnie i myśleliśmy, że to zapowiedź końca sezonu dla Wolves, tym bardziej, że chwilę wcześniej otrzymaliśmy info o operacji Karla Anthony'ego Townsa. Przez tę kontuzję Kat opuści co najmniej miesiąc. Ale wracając do meczu, po 4 minutach Edwards wrócił. Jakby nigdy nic, grał dalej, nie dawał żadnych oznak gorszego samopoczucia. Wolves zbudowali sporą przewagę i zapowiadało się na świetne zwycięstwo, ale jak to niestety bywa w tym sezonie dla Minnesoty, ten atak jednak nie domaga, w szczególności w końcówkach. Indiana Pacers w drugiej połowie wszystko odrobiła. I na czwartą kwartę mecz zaczął się w zasadzie od początku. I czwarta kwarta to był wybuch. To był wybuch talentu, to było przejęcie meczu przez Anthony'ego Edwardsa. Zdobył 16 punktów w samej czwartej kwarcie. Ostatnie 8 punktów Minnesoty w tym meczu należało właśnie do Anthony'ego Edwardsa. No i to, co zrobił na samym końcu, czyli spudłował rzut wolny, po czym dobiegł na drugą połowę boiska i zablokował w ostatniej sekundzie rzut Nesmitha, który mógł doprowadzić do zwycięstwa Indiany. Zablokował ten rzut. Game winning block.
Edwards can't hit the second. Pacers have a chance. Up ahead, Nesmith blocked. Edwards getting up, and good night.
To było coś kosmicznego, bo Anthony Edwards wyskoczył ponad orbitę. Walnął się o kant tablicy swoją własną głową. No, wyglądało to nadludzko i po meczu Anthony Edwards ujął to w skrócie. Nigdy nie wyskoczyłem w swym życiu tak wysoko. I to, co dodaje kolorytu tej akcji, temu blokowi, temu zwycięstwu, jest to, że Anthony Edwards spudłował ten drugi rzut wolny. I po tym pudle uruchomił swój najszybszy kłus, jaki tylko istnieje w nogach Anthony'ego Edwardsa i gonił go przez cały parkiet, bo chciał naprawić własny błąd. Podsumowując, 44 punkty, 18 trafionych rzutów z 35, dołożył do tego 6 zbiórek, 3 asysty, po 2 bloki i przechwyty i miał 0 strat. I ten mecz, no wybaczcie, że to powiem, ten mecz to jest poziom MVP.
Ja wiem, że to za wcześnie na jakiekolwiek porównania, dorzucanie do rozmowy i w ogóle, ale ten mecz Anthony Edwards grał jak MVP. I naprawdę jest w tym coś takiego MJ-owego, tylko że z drugiej strony ten mecz był w Indianie, a chwilę wcześniej, miesiąc wcześniej w Indianie był Weekend Gwiazd. I Anthony Edwards podczas tego Weekendu Gwiazd, podczas konkursu Skills Challenge postanowił sobie dla beki rzucać trójki lewą ręką, z czego raz ta trójka odbiła się w ogóle, to był jakiś kartofel o kant tablicy, a w samym meczu gwiazd Anthony wręcz nie chciał grać. Ile on tam zdobył punktów? 4? 6? Nie pamiętam, coś koło tego. I ewidentnie widać było, że nie ma kompletnie w nim żadnej werwy, chęci, ambicji oraz zaangażowania. Sam Edwards zresztą po wszystkim powiedział, że to jest weekend gwiazd i to jest przerwa w tym sezonie. To jest przerwa dla nas zawodników. Nikt tu nie chce przyjeżdżać, grać i rywalizować. No to jest coś nie MJ-owego w moich oczach. Bardzo nie MJ-owego. Dobra, ale skoro już poruszyliśmy temat Michaela Jordana, skąd w ogóle wzięły się te wszystkie porównania? Otóż w wielkim skrócie bojówkarze Minnesota Timberwolves pompowali grę Anthony'ego Edwardsa w debiutanckim sezonie. Przypomnijmy, że Edwards został wzięty z pierwszym pikiem draftu. Ale przez cały sezon i tak trwały dyskusje o tym, czy LaMelo Ball nie jest zawodnikiem lepszym oraz czy James Wiseman wszystkich nie wyjaśni, kiedy już będzie w pełni zdrowy. No myślę, że po latach w 2024 odpowiedź na to pytanie jest już doskonale znana. Michael Jordan wiedział, że Anthony Edwards będzie kimś wyjątkowym. Pierwsze porównanie Edwardsa do MJ'a wypłynęło z ust pewnego anonimowego skauta przed draftem 2020. Draftem, w którym Charlotte Hornets prowadzeni przez Jordana mieli do dyspozycji trzeci pik. I myślę, że można śmiało uznać, że gdyby tylko Edwards nie został wybrany wcześniej, widzielibyśmy go dziś w koszulce Charlotte Hornets. MJ nie pozwoliłby na inny scenariusz, między innymi dlatego, że sam Edwards przypomniał sytuację ze swoich przeddraftowych treningów, kiedy to Michael Jordan osobiście przyjechał zobaczyć, jak wygląda Anthony Edwards z bliska na parkiecie. I to, że Anthony był tym spotkaniem zszokowany, to trochę tak, jakby nic nie powiedzieć. Był niesamowicie zajarany samym faktem, że Jordan właśnie przekroczył drzwi na halę. No hej, no to jest Michael Jordan. Nie wiem, czy muszę coś więcej dodawać. W każdym razie w debiutanckim sezonie Edwardsa do internetu wypłynęło zdjęcie porównujące twarze Edwardsa i Jordana. Podobny naturalny uśmiech, wielkość nosa, lekko przymrużone oczy, wszystko się zgadzało. Wszyscy czekali tylko jeszcze na moment ścięcia włosów Edwardsa, by potwierdzić tezę, że słuchajcie, słuchajcie, mieszkańcy Minnesoty, Anthony Edwards to syn Michaela Jordana. Żart powtarzany milion razy może w pewnym momencie stać się prawdą. No tak działa internet. I gdy to podobieństwo wizualne faktycznie jest, a wybitne mecze oraz te absurdalne zagrania gwiazdy Timberwolves przywołują wspomnienia numeru 23 z Chicago, cały świat NBA popłynął z porównaniami. To urocze, ale najwidoczniej nie dla każdego. Sam zainteresowany Anthony Edwards udzielił w grudniu wywiadu, w którym poprosił, by te porównania do Jordana ustały. Powiedział w skrócie, że Michael to najlepszy koszykarz w historii i jemu do tego poziomu daleko. Edwards chciałby, by ludzie przestali go porównywać.
Z drugiej strony na pytanie, czy Michael byłby w stanie kryć go jeden na jednego, Anthony po krótkim namyśle powiedział nie. Pewność siebie też tam jest. Trzeba przyznać jednak, że to jest miłe, kiedy ktoś widzi w tobie pierwiastek najlepszego w historii. I tutaj odniosę się do słów Kevina Garnetta, no legendy blisko związanej z Minnesotą Timberwolves. KG odniósł się do tych wszystkich porównań na linii Edwards Jordan, mówiąc, że one mają prawo bytu, ale gdy mówimy o młodziutkim MJ-u, o tym MJ-u z debiutanckiego sezonu, gdy Jordan już zdradzał niesamowity talent, ale wciąż jeszcze nie był do końca okiełznany, że tak powiem. Ant-Man jeszcze jest daleki do poziomu supergwiazd NBA. Nie wrzucamy go jednym tchem do rozmów o potencjalnym MVP tego sezonu. Ale widzimy w nim gracza, który może się tam załapać. To nie tylko wygląd czy imponująca gra w ataku, ale też ta ambicja, hart ducha, czy również nieustępliwość w obronie, którą potrafił przedstawić w najważniejszych momentach spotkań. Blok w meczu z Pacers? To jest świetna historia, ale przypomnijmy sobie mecz Minnesoty z Bostonem te kilka miesięcy temu. I przypomnijmy sobie, co Anthony Edwards zrobił Jaysonowi Tatumowi w końcówce spotkania.
Tatum with Edwards on him. Oh, the strip. Tatum goes down, and a jump ball is
Minnesota 2 punkty w plecy i 3 minuty do końca dogrywki. Kluczowa obrona, no i wymuszenie straty. I co stało się po chwili? Asysta Edwardsa do Conleya. Plus 3. Następnie 6 punktów z rzędu Anthony'ego Edwardsa i nagle zrobiło się 112-105 minutę przed końcem.
putting it up and in! In fuego!
I to jest MJ moment. Skoro już KG sam zarzucił porównania do młodziutkiego Michaela Jordana z debiutanckiego sezonu, postanowiłem sobie sprawdzić statystyki i je porównać do aktualnego roku gry Anthony'ego Edwardsa. MJ jako rookie, mając 21 lat, zaliczał ponad 28 punktów, 6,5 zbiórki, 6 asyst oraz 2,5 przechwytu na mecz. 22-letni Edwards teraz w czwartym sezonie zalicza ponad 26 punktów, 5 zbiórek, 5 asyst i niemalże półtora przechwytu na mecz. Jeśli chodzi o skuteczność, to Jordan trafiał na 51%, Edwards na 46%. Oboje trafiali na tej samej skuteczności z linii rzutów wolnych, 84%. I ta rozbieżność skuteczności z gry Edwardsa oraz Jordana wychodzi z tego, że Michael Jordan w 84% praktycznie w ogóle nie rzucał trójek. Jak już je oddawał, to trafiał na skuteczności ledwie 17%. Edwards z kolei pali niemalże 7 takich rzutów za 3 punkty i trafia je na 37%. I wydaje mi się, że te 37% to jest bardzo solidna liczba i wiadomo, że ona obniża ogólną skuteczność, więc tutaj wydaje mi się, że mógłbym to nieco porównywać. I ta ogólna skuteczność z gry w tym sezonie wśród zawodników, którzy oddają co najmniej 6 trójek, to może jeszcze nie jest poziom najlepszych, jak na przykład Luki Doncicia, ale wciąż 46% not bad.
No i statystycznie, indywidualnie Michael Jordan wygrywa ten bezpośredni pojedynek z Anthonym Edwardsem, więc tutaj ewentualnie możemy jeszcze porównywać ich przez pryzmat osiągnięć drużynowych. Przypomnę, że w debiutanckim sezonie Michaela Jordana Chicago Bulls owszem załapali się do playoffów, ale tam odpadli w pierwszej rundzie. I czy podobna historia czeka Anthony'ego Edwardsa w tym sezonie? Trzeba poczekać, playoffy już niebawem. Oczywiście jako były rozgrywający, fan zespołowej gry w koszykówkę, postanowiłem też zobaczyć, jak to wygląda, jeśli chodzi o dryg do rozgrywania Anthony'ego Edwardsa. I on tam naprawdę istnieje, tli się i wydaje mi się, że to będzie naprawdę spora rzecz dla Minnesoty w najbliższych latach. Zresztą w tym sezonie ta średnia 5 asyst na mecz też nie bierze się znikąd. Gdy jednak przypomnimy sobie o takich spotkaniach jak styczniowy pojedynek z San Antonio czy Charlotte Hornets, czy grudniowe z Dallas i Sacramento, gdzie Edwards rozdawał po 10, 11 czy nawet 12 asyst w spotkaniu, to widzimy przed sobą zawodnika, który śmiało potrafi objąć rolę point forwarda. W szczególności gdy akurat ma dzień, w którym rzut nie wpada. Tak było właśnie w meczach z Hornets czy z Mavericks. Jego rekord asyst tego sezonu, 12 rozdanych piłek, przypadło na mecz z San Antonio Spurs. Osobiście byłem na tym meczu i choć głównie patrzyłem w stronę Wiktora Wembanyamy, czy przede wszystkim zachwycałem się tym, w jaki sposób Jeremy Sochan przejął końcówkę tego spotkania, to największe wrażenie całą swoją grą, obecnością na boisku zrobił na mnie właśnie Anthony Edwards. Poruszał się jak kot po tym parkiecie. Pozwólcie, że może użyję takiej metafory.
Edwards the steal.
Oglądałem ten mecz w klatkarzu kinowym, ale gdy spoglądałem w stronę Edwardsa, to nagle obraz zmieniał się na 60 klatek na sekundę.
6 seconds to go, second quarter. Edwards penetrating.
Płynność ruchów, kozła, składania do rzutu i wyskoku Anthony'ego Edwardsa na żywo zrobiło na mnie tak ogromne wrażenie, że z całą pewnością będę o tym pamiętał przez lata.
Edwards. I don't know if I should say it, MP. Double alert. Triple double.
No i oczywiście, mimo iż grali na wyjeździe, cała hala dosłownie wybuchła po tym putbacku.
You said it. Laser pass, McDaniels, no. Oh, my goodness! Climbs the ladder to the rim, escalator style.
Minnesota ma jednak spore problemy. Przede wszystkim chwilę temu stracili Karla Anthony'ego Townsa, o czym wspominałem. No i pomimo tej fenomenalnej obrony, najlepszej obrony w całej lidze NBA, prezentują dopiero 18., czyli raczej dość przeciętny atak. W niektórych meczach ta niedyspozycja w ofensywie wręcz kłuje w oczy. Minnesota ma genialny bilans, ale mieliby jeszcze lepszy bilans, gdyby nie załamywali się w końcówkach spotkań. No sami zobaczcie, w ostatnim miesiącu nie podołali presji w takich meczach jak z Orlando Magic. 2 punkty różnicy, porażka. 6 punktów z Chicago, którzy zaliczyli świetną serię w drugiej połowie spotkania i po doprowadzeniu do dogrywki bezproblemowo ją wzięli. Przegrali z Sacramento Kings po dogrywce, przegrali jednym punktem w meczu na niskim, bardzo niskim wyniku z Los Angeles Clippers. Poza tym totalne zwiotczenie w meczu z Cleveland. Doprowadzili do dogrywki, ale później przegrali ją 16-7.
Minnesota to jest wciąż jedna z najsilniejszych ekip w lidze. Na ten moment zajęła trzecie miejsce w konferencji zachodniej, ale to wciąż walczą o pierwsze, mają 68% zwycięstw, także to jest naprawdę ekstra. Oni pokazują, że mając bardzo przeciętny atak oraz genialną obronę, dalej można w lidze NBA wygrywać. Ale czy to sprawdzi się w playoffach? Nie znam odpowiedzi na to pytanie, ale bardzo chciałbym zobaczyć Anthony'ego Edwardsa w playoffach dojeżdżającego do tych słynnych porównań oraz chciałbym chyba zobaczyć jakąś formę happy endu dla Timberwolves w tym roku. W końcu, skoro i tak już wszystkich zaskoczyli w tym sezonie i grają milion razy lepiej niż to, czego oczekiwaliśmy podczas ubiegłorocznego lata, to może najwyższy czas wygrać w końcu serię playoffs po raz pierwszy od 20 lat.
Caught by Miller. Rejected by Garnett.
KG, pamiętamy. Oby twoje porównania MJ'a do Edwardsa się sprawdziły. A tobie, drogi widzu, dzięki wielkie za obejrzenie tego filmu do samego końca, jesteś w porządku. No i oczywiście w czwartek widzimy się ponownie, ponieważ wiadomo, regularne czwartki. Cześć.